Dzień dobry, w studiu G O T V witam pana prezydenta Piotra Grzymowicza.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie Piotrze, kończy się rok. Gdzie pan spędza Sylwestra tegorocznego?
W Olsztynie, w Olsztynie na balu, a więc e, jestem przekonany, że będzie jak zwykle e, bardzo wesoło, e, że Sylwester dla wszystkich naszych mieszkańców będzie na pewno udanym dniem, w którym będziemy mogli się bawić i oczywiście witać nowy rok. A więc również jako miasto organizujemy już rokrocznie wydarzenie, które odbędzie się na Placu Dunikowskiego wraz oczywiście z artystami, którzy wystąpią, a wobec tego zapraszam również w imieniu naszego miasta, samorządu, wszystkich mieszkańców, którzy w tym czasie mogą się nie bawić na jakichś balach, a będą na prywatkach, czy też niedaleko Śródmieścia. Zapraszam do wspólnej zabawy i uczestniczenia w powitaniu Nowego Roku właśnie na Placu Dunikowskiego.
Czyli dla tych wszystkich, którzy nie zaplanowali jeszcze, jest alternatywa, jeszcze nie jest za późno.
Tak.
Taką tradycją, którą chyba wszyscy robimy przy przełomie roków, jest podsumowanie. Oceniamy rok, który się kończy i snujemy plany na rok nadchodzący. Jaki dla Olsztyna był ten rok, który zmierza ku końcowi?
No na pewno był spokojniejszy niż w roku dwa tysiące piętnastym, gdy kończyliśmy tą perspektywę unijną z lat dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące, dwa tysiące siódmym, przepraszam, dwa tysiące trzynastym. Ten rok poświęciliśmy przede wszystkim na przygotowanie kolejnych projektów, zarówno rozwoju kapitału ludzkiego, a więc tych, które są kierowane do naszych mieszkańców, do tych szczególnie, którzy dzisiaj jeszcze pracy nie mają, którzy potrzebują pomocy. Rok, który chcemy skierować również w zakresie przygotowanych projektów do naszych seniorów, bo przecież nasze społeczeństwo poprzez dłuższy możliwy okres bycia aktywnym, no, na pewno pozwala z jednej strony właśnie być aktywnym, a z drugiej strony wiemy, że mamy coraz więcej również ludzi starszych, którzy wymagają opieki i takie projekty w ramach tak zwanych zintegrowanych inwestycji terytorialnych do nich przygotowaliśmy i już niebawem będziemy w ramach tych projektów zapewne im pomagać. Ale to również są projekty inwestycyjne. Przeżyliśmy, ja mówię, budowę naszego tramwaju i teraz wejdziemy w etap kolejnych dużych inwestycji związanych z ekomobilnością.
związanych właśnie również z budową, nową, z budową nowej linii tramwajowej, bo już niebawem luty, marzec rozpoczniemy w ramach ekomobilności modernizację i budowę ulicy Pieniężnego, ulicy Partyzantów, w ramach Z I T-ów budowę i połączenie Gościnnej, Kresowej, Żurawiej, Perkoza od drogi na Morąg do drogi szesnastki na wysokości węzła Kudypy, bo przecież będziemy również realizować, już rozpoczęliśmy podłączenia do naszej obwodnicy, a więc dzisiaj realizujemy modernizację drogi towarowej. Za chwilę wejdziemy w jej realizację od ulicy Budowlanej do samego węzła Wójtową, a więc wybudowania zupełnie nowej części. Rozstrzygamy w tej chwili przetarg na Pstrowskiego, ażeby połączyć tą ulicę z kolei zbudowaną obwodnicą do węzła Pieczewo, a więc tego, który będzie na wylocie w kierunku Szyman i w kierunku Szczytna. Również jest przetarg ogłoszony na poszerzenie, w zasadzie wykonanie dwujezdniowej drogi dwupasmowej e, związanej z przedłużeniem ulicy Płoskiego i dalej skierowaniem jej do węzła Jaroty. To wykonuje akurat ten zakres poza granicami miasta Zarząd Dróg Wojewódzkich, a więc będzie e, Olsztyn-Jaroty, węzeł też na obwodnicy. No i z tego możemy się cieszyć, bo te drogi na pewno usprawnią komunikację i z Olsztyna, i do Olsztyna, a przede wszystkim pozwolą wyprowadzić ruch tranzytowy, jeśli mówimy o, o obwodnicy, szybciej z Olsztyna, jak i te samochody, które nie będą wjeżdżały, nie będą musiały wjeżdżać do Olsztyna, no nie będą nam korkowały naszych ulic, nie będą stwarzały niebezpieczeństw, pozwolą nam oddychać czystszym powietrzem, a więc szeroko rozumiana ekologia, bardzo no, potrzebna dla nas wszystkich, bo chcemy żyć w czystym środowisku. Także te trasy komunikacyjne, te ulice, o których tutaj wspomniałem, no, one będą realizowane też w tym roku. A więc troszeczkę się skumulują po prostu nasze zadania inwestycyjne, ale nie mamy wyjścia. My po podpisaniu praktycznie, po przejściu oceny, czy to w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, z której realizujemy projekty modernizacyjne transportu publicznego, czy infrastrukturalne drogowe, mamy czas dwadzieścia cztery miesiące na zrealizowaniu tych inwestycji. Wobec tego nie możemy czekać. Musimy po prostu to realizować. Dzisiaj w ramach służb i Miejskiej Komisji Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego dyskutowaliśmy o tym, że w miesiącu styczniu Zarząd Dróg i Zieleni i Transportu musi mieć przygotowany plan, plan organizacji ruchu na czas tych prac, które rozpoczną się praktycznie w miesiącu lutym, w miesiącu marcu, ażebyśmy po prostu nie byli czymś zaskakiwani, ażebyśmy również wiedzieli, w jaki sposób będziemy mogli, czy to w transporcie publicznym, czy to w transporcie indywidualnym po prostu się poruszać w mieście. Ale chciałbym dodać, że również będziemy realizować bardzo przyjazne inwestycje w zakresie środowiska, bo to jest również modernizacja Parku Jakubowo, bo to jest budowa praktycznie od podstaw Górki Jasia tu na Zielonej Górce wraz ze ścieżką edukacyjną. Myślę tu o parku, który tam powstanie i terenach zielonych, bardzo przyjaznych dla mieszkańców, bo to będzie również budowa, tak myślę, oczekiwanej trasy łynostrady w zakresie i ścieżek rowerowych, i ścieżek pieszych wraz z oświetleniem, wraz z małą architekturą, a więc kolejne bardzo przyjazne tereny rekreacyjne powstaną w mieście, bo przecież cała Łynostrada to od Brzezin aż do Parku Centralnego, dalej poprzez Park Podzamcze, aż do Lasu Miejskiego, do elektrowni. Taką trasę będziemy mieli jako nową, piękną trasę, z której zapewne bardzo chętnie my, jak i nasi turyści będą korzystać. Również przygotowujemy nasze placówki edukacyjne, nasze szkoły, nasze przedszkola, ażeby te obiekty móc odnowić, ażeby móc docieplić, żebyśmy mniej zużywali energii, co związane jest oczywiście również z niską emisją. Będziemy modernizować obiekty w celu przystosowania lokali socjalnych dla oczekujących w naszym mieście mieszkańców. To realizuje Zakład Lokali i Budynków Komunalnych i myślę również bardzo ważne, że w ramach szeroko rozumianej rewitalizacji również nasze budynki, nasze kamienice będą zmieniały swój wygląd na ten odrestaurowany, wracający do ich historii i do tożsamości miasta, gdyż no, również i wizerunek poprzez odrestaurowanie kamienic na pewno znacząco się zmieni zarówno wśród nas, mieszkańców Olsztyna, jak i turystów. No również pracujemy z partnerami naszymi, jakimi jest P K P, jakim jest P K S, ażeby w najbliższym czasie, tak jak my będziemy realizować już niebawem zintegrowane centrum przesiadkowe przy dworcu, ten dworzec nasz, główny dworzec został zrewitalizowany, żeby również wspólnie z P, którzy dojeżdżają, czy też wyjeżdżają z naszego miasta różnymi środkami transportu zbiorowego. I żeby ta cała inwestycja jak najlepiej wpisywała się w oczekiwania e, mieszkańców, jak i w tą przestrzeń publiczną, która jest niezwykle ważna przy dworcu, która po prostu codziennie przyjmuje tysiące pasażerów. I jestem przekonany, że e, tak jak zawsze mówię, remont jak robimy w domu, to musimy przecierpieć, musimy po prostu sobie z tym poradzić, a potem już tylko będzie lepiej. A te możliwości, które w tej chwili mamy, biorąc pod uwagę Dostępność środków unijnych są niepowtarzalnymi. Są być może ostatnimi w tych latach dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty i możemy się tylko cieszyć z tego, że mamy swój wkład własny, że będziemy te inwestycje mogli realizować, że również będziemy mogli, tak jak powiedziałem wcześniej, kierować projekty do osób w ramach no, wszelkiego rodzaju pomocy, tak, i społecznej, i związanej z zatrudnieniem, i przekwalifikowaniem, i pomocy zdrowotnej, bo też mamy takie projekty związane z ochroną zdrowia naszych mieszkańców, a więc jestem przekonany, że będzie to nasze zrównoważone działanie, które ma służyć wszystkim mieszkańcom naszego pięknego miasta Olsztyna.
Czyli zostaje nam tylko życzyć tego, żeby wszystkie plany udało się zrealizować, żeby szło gładko, najbardziej jak to możliwe.
No tak, no, na to bardzo liczymy. Nie wiem, czy wspomniałem, ale oczywiście druga linia tramwajowa powstanie. Zakładamy, że jutro składamy wniosek o dotację unijną w ramach programu operacyjnego Polski Wschodniej. Bagatela dwieście osiem milionów złotych, wartość tego projektu. No i jestem przekonany, w ciągu dwóch miesięcy, trzech miesięcy otrzymamy te środki, ogłosimy przetarg i w trzecim kwartale przyszłego roku, dwa tysiące siedemnastego, rozpoczniemy budowę kolejnych linii sieci tramwajowych, transportu zbiorowego, bo naprawdę on się bardzo dobrze przyjął w mieście. O sto procent wzrosła nam ilość osób, które korzystają z transportu publicznego na trasach, gdzie jedzie tramwaj. Również jeśli chodzi o przychody, w tym roku mamy większe na transporcie publicznym o trzy miliony złotych w stosunku do ubiegłego roku, a więc same pozytywne w tym zakresie informacje, a przygotowujemy jeszcze pewne niespodzianki, ażeby wyjść z pewną propozycją dotyczącą jeszcze restrukturyzacji opłat i taryf za bilety, która powinna służyć jeszcze większej przyjazności i chęci korzystania z transportu publicznego.
Czyli egzamin zdany. Dziękuję bardzo, trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.